Witajcie. Czakra trzeciego oka i jej znaczenie w naszym życiu. Czakra trzeciego oka to wir energetyczny odpowiadający za intuicję. Wibruje w kolorze indygo. Zawiaduje ona wszystkimi procesami w naszym ciele i w naszym umyśle. Synchronizuje mózg, układ nerwowy, szyszynkę, przysadkę mózgową, zatoki i uszy. Stan czakry trzeciego oka ma wpływ na nasz nastrój, stany depresyjne, przygnębienie, poczucie nierównowagi psychicznej, na wszystkie zaburzenia związane z mózgiem, połączeniami neuronowymi i układem nerwowym. To także nasze zatoki, które potrzebują mentalnego oczyszczenia, pamięci smrodu, czyli co w życiu brzydko mi pachniało, jakie sytuacje, zdarzenia, jacy ludzie. Oczy związane z czakrą trzeciego oka to widzenie. Podczas terapii, w czasie wzmacniania, uzdrawiania czakry trzeciego oka, oczyszczamy konflikty w mózgu automatycznym. Co widziałam, widziałem, czego nie chciałem widzieć. Jakie sytuacje widziałem, które były dla mnie traumatyczne, które mnie raniły. Kondycja czakry trzeciego oka wpływa też na nasze uszy, czyli słyszenie, gdzie podświadomy umysł zarejestrował program, co słyszałam, słyszałem, co powodowało we mnie negatywne emocje, jakie słowa mnie raniły, bolały, jakie wiadomości wzmacniały poczucie beznadziei, strach, lęk. Po oczyszczeniu tej czakry, aktywowaniu, synchronizowaniu, po wyciągnięciu błędnych przekonań blokujących tę czakrę, wpajamy do pamięci komórkowej przekonania, które zawiadują tą czakrą. Ufam swojej intuicji. Wiem, jak to jest iść za głosem serca.
Wiem, że jest o wiele więcej wokół mnie niż widzą moje oczy. Czakry to wiry energetyczne, dzięki którym nasze ciało funkcjonuje i jest utrzymywane przy życiu. Kiedy dusza wychodzi z ciała, czakry zanikają. Nasze ciało fizyczne jest powiązane z czakrami. Dlatego kondycja naszego ciała zależy od ich mocy i energii. Ośrodki energii w czakrach to indywidualne centra informacji. Każda istota przechowuje w energii czakr swoje jestestwo, swoje przeżycia, doświadczenia. Każdy ośrodek w czakrach jest w stanie synchronizować energię, a także wpływa na gruczoły, hormony i tkanki w ciele. Jeśli przepływ w czakrach jest zaburzony, mamy mniej energii życiowej, większą tendencję, aby zapadać na choroby, nie regenerujemy się, mamy obniżone poziomy nastroju, cierpimy na depresję, nie wysypiamy się, nie mamy energii, aby tworzyć swoje życie na nowo, aby uruchamiać w sercu wzniosłe uczucia. Czakrę trzeciego oka zamykają, blokują różne pieczęcie energetyczne. Często przychodzą na terapię ludzie, którzy brali udział w różnych inicjacjach, na spotkaniach z szamanami, egzorcystami, uzdrowicielami. Mają pozamykane, poblokowane czakry i zaburzony przepływ energii. Rytuał religijny nazywany bierzmowaniem także zaburza i blokuje czakrę trzeciego oka. Często dzieje się tak już w czasie chrztu. Są rytuały, gdzie ciało człowieka zanurza się w wodzie całe, egzorcystując i zamykając automatycznie wszystkie czakry. Nałożenie na czakrę trzeciego oka pieczęci energetycznej blokuje ją, co jest przyczyną, że jest nam trudno rozwijać się duchowo, wzrastać energetycznie i wierzyć własnej intuicji.
Jesteśmy przekierowywani pod egregor bóstwa danej religii, która wymaga wielu wyrzeczeń i bardzo obniża naszą energię życiową. Jest to też niekorzystne dla naszej duszy, która po wyjściu z ciała jest najczęściej przechwytywana pod egregor związany z danym wierzeniem. Taka dusza nie może znaleźć rejonu przeznaczonego dla niej przez Stwórcę wszystkiego, co istnieje. Jest przechwytywana przez różne energie i byty, które jej nie służą. Są dla niej zgubne. I znów dusza potrzebuje inkarnacji, często bardzo trudnej, dopóki człowiek się nie obudzi. W przestrzeni serca wzmacniana jest czakra. Można powiedzieć, że uzdrowiona oraz synchronizowana z innymi czakrami. Wpajane są przekonania, że jestem częścią całości, jestem wszystkim i wszystko jest we mnie. Jestem jednością ze Stwórcą, kosmosem, czyli najwyższym porządkiem wszechświata. Przekonania warunkują nasz styl życia i wszystko, co do niego przyciągamy. Wpajamy na poziomie komórkowym przekonania, które nam służą. Pozbywamy się destrukcyjnych przekonań. Wielu ludzi, którym pomagałam w odzyskaniu energii w czakrach, wracało do zdrowia fizycznego i psychicznego. Wzmacniało się ich ciało i energia życiowa. Tak więc, kochani, czakry to energia, która wpływa na nasze ciało fizyczne i ciała energetyczne. Warto to wiedzieć i pomóc sobie w ich regeneracji, uwolnieniu od negatywnych energii i różnych egregorów. Bądźmy w zdrowiu, obfitości, w energii miłości i oświecenia. Pozdrawiam Was serdecznie.